No hej, tu Kasia Zaremba, w końcu się zebrałam i nagrywam, co jem w ciągu dnia. Być może ten temat ogólnie kogoś zaciekawi, ponieważ jestem na diecie ketogenicznej i jem dość mocno inaczej niż większość ludzi, a tych, co są na diecie keto czy paleo, być może dam jakieś inspiracje na posiłki, chociaż tych posiłków nie będzie zbyt dużo. Ja w ostatnim czasie jem dwa, trzy posiłki dziennie, a teraz staram się jeść ogólnie dwa. Mam nadzieję, że jutro, pojutrze zacznę jeść jeden posiłek dziennie tylko. Za około dziewięć dziesięć dni jadę na wakacje. Chcę przyzwyczaić się do takiego trochę wydłużonego I F-u, do skróconego okna żywieniowego. Nie wiem za bardzo, co tam będzie do jedzenia, nie wiem, co uda mi się upolować. Wolę jeść rzadziej, zmniejszyć sobie ten, trochę ten apetyt, zwiększyć swoją wytrzymałość na, że tak powiem, więcej godzin bez jedzenia niż zjeść jakieś tam przypadkowe rzeczy. Na keto i tak bardzo fajnie reguluje się to odczuwanie apetytu. Nie jemy tak hormonalnie, że tak powiem. Hormony nami tak nie sterują, więc łatwiej jest dłużej nie jeść. Aktualnie jest trochę po dziesiątej rano. Wstałam o szóstej. Od tego czasu piję sobie wodę z cytryną i z niewielką ilością soli, żeby uzupełnić elektrolity. Wczoraj ostatni posiłek jadłam o osiemnastej. To nie jest tak, że do osiemnastej powinno się jeść, tylko ja po prostu tak ostatnio jem, tak jak Ci mówię, wydłużam sobie ten czas, kiedy nie jem. Czuję się świetnie, mam masę energii, idę sobie zrobić trening na zewnątrz. Taka jeszcze taki dodatek ode mnie, że kiedy jadłam wysokowęglowodanowo, mega rzadko się zdarzało, żebym robiła trening na czczo. Teraz nawet czasem robię sobie treningi o trzynastej, a od rana nic nie jem i tak mam bardzo, bardzo dużo siły, energii na tym treningu. Ketony działają. Jeszcze z takich rzeczy, wykorzystując to, że jestem w sumie na zewnątrz, że jest dobre światło, mam gładką cerę. Bardzo mam gładką cerę na diecie ketogenicznej. Jest ona jakby od środka nawilżona, oczywiście, od środka, od wewnątrz nawilżona. Oczywiście mam tapetę, tapeta nie wygładza. Jak ktoś ma zmarszczki, jak ktoś ma pryszcze, to wszystko i tak będzie widać. O, nawet mi widać takie małe włoski, a nie widać żadnych... O, tutaj coś mam. No ale poza tym jest po prostu wspaniale. Bardzo fajna rzecz, że skóra jest od środka nawilżona, natomiast jeśli chodzi o skórę włosy, głowy, mam wrażenie, że też jest nawilżona i skóra nie ma takiej potrzeby się bronić i produkować nadmiernego sebum. Więc wydaje mi się, że to wszystko jest przez to. Takie dodatki, które są niby takie drobne, niby takie czysto estetyczne, chociaż może nie, nie do końca czysto estetyczne, bo to, jak wyglądamy, świadczy o tym, jakie jest nasze zdrowie. Więc to są chyba jednak ważne rzeczy. To jest bardzo proste do wytłumaczenia, ponieważ dostarczam sobie naprawdę wielu, wielu, wielu witamin.
w bardzo dużych ilościach na tej diecie. I kolagen. Kolagen robi mega dobrą robotę, zresztą wszyscy chyba wiedzą, że na skórę, na włosy kolagen jest potrzebny. A najlepszy kolagen jest taki, który dostarczamy sobie z naturalnym pożywieniem, a nie w jakichś tam kapsułkach. Wracam z treningu, jest jakieś trzynaście, piętnaście po jedenastej. Jak do tej pory wypiłam już półtora litra wody, czy półtorej, Jezu, zaś mi, wy mnie poprawicie, wy już wiecie, jak to się mówi. jeden przecinek pięć litra <laughs> wody wypiłam. Energii mam jeszcze więcej niż przed. Zatrzymałam się w sklepie po rzeczy na rosołek. Ostatnio uwielbiam robić sobie rosół na karkówce. Im bardziej tłusta, tym lepiej. Bardziej mi to pasuje jednak niż na udku z kurczaka, ponieważ właśnie jest to mięso bardziej tłuste. Czasami dokupuję też kostki, żeby po prostu wrzucić, żeby ten szpik się z nich wygotował w rosole. No i potem takie mięsko, taka karkówka z rosołu jest idealna do jedzenia. Już nic więcej do niej nie trzeba ani doprawiać, ani nic, tylko po prostu tak ją można wcinać. Delikatne, fajne, ugotowane mięsko. Nie wiem jeszcze, czy będę to robić dzisiaj, czy jutro, bo dzisiaj jeść tego rosołu z karczku nie miałam w planie. Jeszcze mi został rosół z udka kurczaka. Zazwyczaj jem sobie tak około szklankę dziennie rosołu, chociaż też nie codziennie. No i teraz, mimo że nie jestem głodna, a też nie mogę jeść przecież tych kalorii za mało, to, że zmniejszam ilość posiłków w ciągu dnia, to nie znaczy, że chcę zmniejszać kalorykę. Ja akurat nie chcę teraz zmniejszać kaloryki, jest wszystko tak jak ma być, super się czuję, nie jestem na deficycie, nie potrzebuję żadnego deficytu teraz. No i uzupełnić te kalorie trzeba, mimo że nie jestem głodna, no to też nie będę jeść, jednak jakieś kalorie w siebie muszę wsadzić i to będą kalorie z kawą. Z jaką kawą? Ketomaniacy na pewno już wiedzą, a ci, co jeszcze nie wiedzą, to mogą być zdziwieni. No to lecimy z tą kawą, u mnie bezkofeinowa. Daję sobie łyżeczkę, nawet taką niecałą, nie musi być jej dużo, tak tylko dla smaku. Ja piję kawę tylko dlatego, że mi bardzo smakuje. Do tego masełko, to będą około dwie łyżeczki, trochę cynamonu, łyżeczka śmietanki, no i masełko będzie się rozpuszczać ładnie. Zawsze jak tak sobie piję tą kawę, to myślę, jak można pić kawę bez masła? Prawda jest taka, że nikt normalny nie pije kawy z masłem. Mamy godzinę trzynastą, nadal nie jestem głodna, ale postanowiłam sobie coś pochrupać, no i sobie pochrupam, pochrupam. W sumie będzie to garść orzeszków, no i wydaje mi się, że już za godzinę czy za dwie godziny to będzie czternasta albo piętnasta, zjem sobie powiedzmy śniadanie. To chyba będzie makrela, ponieważ na nią mam mega ochotę. Mamy godzinę czternastą dziesięć, no i teraz wypadałoby coś zjeść. Nie jestem głodna za bardzo po tej jednej kawie, po tej garści orzeszków <laughs> od rana. No ale wypadałoby coś zjeść, bo po pierwsze trochę już mi się robi apetyt, a po drugie no jednak kiedyś muszę zjeść te kalorie, chociaż jest opcja, że dzisiaj zjem mniej niż potrzebuję, ale też taka ważna rzecz co do kaloryki, jak na przykład będę pokazywać na takich filmach, jeśli jeszcze się zdarzą, czy na przykład jak na dzisiejszym, jakby to ktoś tam chciał sobie obliczyć, ja tego nie mam zamiaru liczyć, nie chcę nikomu mówić, ile jem kalorii, żeby się nie wzorował, ponieważ jest to sprawa mega indywidualna, ale zawsze trzeba pamiętać, że liczy się bilans tygodniowy, a nie dzienny.
No i jest, proszę Państwa, mój pierwszy posiłek dzisiaj. Jest godzina dokładnie czternasta dwadzieścia siedem i będę sobie jeść rosołek. Jest on tutaj z jedną pietruszką. <laughs> Jedna pietruszka tutaj pływa. Wczoraj zjadłam wszystkie warzywa i mi zostało tylko to. No ale to jest dość duża micha. Dość głęboka, dobra, chyba tak tego nie widać. Dodam jeszcze, że jest to rosół na udku z kurczaka, na cebuli, selerze, marchewce i pietruszce. Marchewki nie dawałam za dużo, żeby nie było za dużo cukru. Tutaj są jakieś zioła, nie używam żadnego kucharka, w tych wszystkich kucharkach i wegetach jest cukier. Staram się używać jak najbardziej naturalnych przypraw, żeby nie dodawać tu świństwa, tylko żeby było samo tuściutkie zdrowie. A tak wygląda mój rosół zazwyczaj, z warzywami, z wkładką mięsną. Tym razem właśnie z karczkiem, jak dla mnie jest to najlepsza opcja. Postanowiłam jeszcze dograć to kolejnego dnia, bo ten rosół z pietruszką wyglądał naprawdę biednie, a rzadko jem rosół z taką samą, jedną, jedyną, biedną, pojedynczą pietruszką. Zaraz po rosole wjechała ryba, makrela wędzona i rzodkiewka. I tutaj taka ciekawostka, jeśli chodzi o ryby. Im mniejszą rybkę uda nam się złowić, że tak powiem, tym jest ona dla nas lepsza. Zajmuje niższą pozycję w łańcuchu pokarmowym i tym niższe jest prawdopodobieństwo nagromadzenia toksyn w całym okresie jej życia. Dlatego najbardziej polecam właśnie makrele, sardynki, śledzie. Taki trik dla tych, którzy chcą y, zrezygnować z jedzenia pieczywa. Jakoś ciężko im to przychodzi. Zamiast pieczywa dobrze sobie dodawać do posiłku coś może, co będzie chrupało, coś, czym będzie można po prostu przegryźć tą główną rzecz, którą jemy. U mnie rzodkiewka, często jakieś inne warzywa albo boczek. Zaraz po makreli zrobiłam sobie kawę, też z masełkiem, taka sama jak rano, tylko kubek mam wyższy, więc ogólnie kawa jest większa i nie dodałam już cynamonu. Masełka dorzuciłam sobie trochę więcej, trochę więcej śmietanki i dwie łyżki słonecznika. Jest osiemnasta, może być lekko po. Tak się prezentuje ostatni posiłek na dzisiaj. Tu jest karkówka, kurczę, nie widać jej spod tego masła. Ale też jest taka dość tłusta. Pierwsze karkówkę lekko podsmażyłam na smalcu z solą i z pieprzem z obu stron. Potem dodałam czerwoną paprykę, cebulę pokrojoną w pióra, no i tak się dusiła chyba czterdzieści minut. No i do tego mam jajka sadzone, dwa. Jeśli chodzi o jajka, czuję się w obowiązku zrobić tu taką uwagę. Dzisiaj widzisz, że jem jajka sadzone, ale najzdrowsze są jajka na miękko i jajka w koszulkach. Bardzo ważne jest, żeby to żółtko było płynne, więc chociaż tyle, że miałam żółtko płynne w tych jajkach, ale najczęściej staram się jeść właśnie jajka na miękko i jajka w koszulkach, czy inaczej mówiąc jajka po benedyktyńsku. Myślę, że kiedyś zrobię taki przepis i myślę nawet, że zrobię kiedyś całkowicie osobne wideo na temat jajek, ponieważ jajka to są takie superfoods.
Warto je jeść, są mega zdrowe. Wiesz, w jajkach jest wszystko, wszystko, co potrzeba do stworzenia kurczaczka, czyli nowej, żywej istoty. Także myślę, że jeszcze kiedyś nagram o tym osobny film, a tutaj chciałam teraz po prostu zaznaczyć, że to nie jest absolutnie najzdrowsza wersja jajek, które Ci dzisiaj pokazałam. Ogórki konserwowe, wiem, że były pytania na diecie keto, ogórki konserwowe, ilość ma znaczenie, widzisz, ile tutaj ich jest i one są takie o, takie malutkie. Jeśli chodzi o mięso i masło, być może sobie jeszcze dołożę, ponieważ mam jeszcze trzy takie kawałki zagrzane. Zobaczymy, jak to będzie, no i będę sobie smarować na bieżąco ten kawałek mięska masłem, to na pewno. No i już zeżarte. Skończyło się na tym jednym kawałku mięsa, który widzieliście. Więcej nie byłam w stanie, chociaż miałam jeszcze ochotę, ale poczułam, że już jest tego za dużo, że już za pełno mi się robi w żołądku. No i został jeden ogórek konserwowy, ten <laughs> największy. Tak też się spodziewałam, większy miałam apetyt niż faktycznie zdołałam tego zjeść. Masła było ciutkę więcej niż widziałeś, a do kawy, do tej ostatniej dzisiejszej kawy, dodałam sobie jedną całą łychę oleju kokosowego. No i po całym posiłku zjadłam sobie jeszcze garść słonecznika. To był taki przypadkowo wybrany, losowo wybrany dzień. Pokazałam Ci, jak jem. Nie jem codziennie tak samo, nie robię sobie zbyt często jakichś keto chlebków i tak dalej. Im prościej, tym lepiej dla mnie. Ja nie lubię poświęcać w kuchni zbyt dużo czasu, a poza tym takie proste dania chyba najbardziej mi smakują. Aby obliczyć bilans tak naprawdę, jaki się je, bo zdaję sobie sprawę, że mogą być osoby, które będą chciały przeszpiegować, ile ja tak naprawdę jem. Wszystko, co robimy, liczy się w dłuższej perspektywie, a nie w perspektywie jednego dnia. To był po prostu taki przykład, żebyś mógł, mogła zobaczyć sobie, jak może wyglądać przy-, przykładowy, przypadkowy dzień na diecie ketogenicznej, niskowęglowodanowej, wysokotłuszczowej. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla kogoś pomocny. Być może się chociażby przyda przepis na karczek. Jeśli film się podobał, zostaw koniecznie łapkę w górę. Daj znać w komentarzu, czy chcesz więcej takich filmów. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, a interesuje Cię tematyka fit, zdrowia, dobrego samopoczucia, zachęcam do subskrypcji. Zapraszam też na moją stronę w kondycji kropka p l, gdzie możesz zamówić sobie plan żywieniowy i lub treningowy rozpisany przeze mnie specjalnie dla Ciebie. Jest też tam sklep z akcesoriami treningowymi, z fitciuchami i innymi fajnymi rzeczami. Zachęcam Cię do obserwowania moich profili instagramowych, facebookowych, daję tam sporo motywacji. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu jajo sadzone. Mam nadzieję, że masz świetny dzień, widzimy się za niedługo. Pa, pa!